Wow. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zobaczyłam cię, zanim mi się wszystkie te załadowały. Tekstury. Cześć wszystkim. Przepraszam, że tak długo nie było nic na kanale, ale zbliżają mi się okrągłe urodziny, więc mam kryzys osobowości. Dobra, ty, pokaż mi te zwierzaki, które żeś oswoił, jak mnie nie było.
Wiesz co, wszystkich ci nie pokażę, ponieważ większości tutaj nie ma, ale chodź. To jest szpinak.
Oj. To zielone, jak sądzę, jest to szpinak.
Jest to szpinak, owszem.
Jest bardziej zielony jak, kurczę, coś bardzo jadowitego.
Szpinak.
W sumie masz rację. Szpinak.
Tak.
Bartek. Co to jest Bartek? Ach, Onyx. Nie no, szpinak to Baryonyx. To...
Bartek nie jest baryonyksem.
No nie. Jak to się nazywa?
To jest Dimorphodon.
A, no to czemu Bartek?
Dlatego, że będzie mi służył do tego, żeby pszczoły.
No tak, no w sumie cały nasz system nadawania imion tak dawno wziął w łeb.
Tak, Bartek jest po to, żeby mógł nam zorganizować ul. Nawet wiem, gdzie jest.
Bartek to jest prawie niewidzialny. Tutaj.
Tak, bo się dobrze kamufluje.
Mamy termoforę. I znowu mamy cholerne zoo, kurczę, bez tego. Och, dzień dobry, Uriaszu. Jak miło cię zobaczyć. Jak widzę, ciapa cię smyra po zadzie ogonkiem.
Tak. Przywiozłem Uriasza, bo
No bo było smutno samemu w głupim pająku.
zapewne.
Dobra, mamy termoforę. Bartek chowa się w trawie. Termostat. Termostat był, termofora jest nowa, tak?
Tak, termoforę złapałem okazyjnie na targu.
Na targu. Za skromne 3 dukaty.
Tak.
Marchewa, Katiusza to wiadomo, że są.
Mamy nowe raptory.
Mamy nowe raptory.
Agaty chyba żeśmy nie przedstawiali jeszcze.
Przedstawiliśmy Agatę, była i Agata i...
Natomiast to jest zdecydowanie nowe.
Agamemnon ze skórką rysunkową, no tak. Muszę powiedzieć, że nazwałeś go dumnie.
No, skoro była Agata, to pomyślałem sobie, że trzeba w tą stronę.
Weź trochę podejdź do przodu. Boże, jaki cel shading obrzydliwy. No dobrze, Agamemnon. Będziesz go przemalowywał?
Nie wiem.
Taki trochę smutny jest. No jest w kolorze, nie wiem, czegoś bardzo starego, zielonego i starej marchewki. Prawie jak stara marchewka z groszkiem.
Szpinak, szpinak.
Pokaż rogi.
Tak, Szpinak pójdzie z nami do jaskini.
No dobrze, to jaskinia jaskinią, ale ja tutaj muszę przebudować ten domek, bo to nie jest nawet dobre na ten, na warsztat, za małe.
No, troszkę małe, to prawda.
A na dom to już w ogóle, czyli będę musiała zdjąć ściany, zdjąć sufit, dobudować tutaj, ponieważ nie mogę dobudować na fundamentów, to będę musiała postawić te podłogi,
Mhm.
bo ziemia nie pozwala na to. No i to rozbudować, dobudować przybudówkę warsztatową. No i będzie można wstawiać tutaj elementy.
Jakby co, to tutaj w szafie są rozmaite rzeczy, które przygotowałem nam już jako wyposażenie. To możesz sobie zajrzeć i nawet wziąć sobie na przymierzenie.
Aha, gili. O Boże, mamy takie kurde riot w sensie przeciwprotestowe. <laughs> Ojoj.
No, zrobiło się politycznie.
Zrobiło się politycznie.
Przyda nam się do jaskini.
Okej, dobra, mamy, że... O, widzę, że mamy tutaj generator elektryczny, mamy tutaj fabrykator, kuźnię, industrialny grill, super. Lodówkę prawdziwą.
Lodówkę.
O, matko boska, ale żeś się napracował, jak nie patrzyłam. Dlaczego ja mam hełm w tyłku?
Nie widzę.
<laughs> Mam przy sobie takie coś.
No co, bardzo ładne.
Wsadziłeś mi w tyłek takie? To ty?
Chyba nie.
Czy to gra? Czy to ja znalazłam? A to możliwe, że ja znalazłam tylko już nie pamiętam.
Możliwe, że to ty znalazłaś. Wytrząsnęłaś z Mikołaja albo co?
No, możliwe. Ale jakby co, mam taki kurde element do oświetlania ciemnych tych. I mam jeden spadochron.
Właśnie, spadochrony. Spadochrony, trzeba będzie porobić więcej spadochronów.
O i masa interesujących skórek, na przykład skóra... Ale to przez ten, to przez serial. Ewentualnie przez dwójkę, ewentualnie przez Arka drugiego.
Tak.
Bo mam na przykład skórkę Topora Santiago. Dobra, słuchaj, jeżeli... Ponieważ ty nie umiesz budować z kamienia, prawda?
Prawda?
To jeżeli weźmiesz zwierzaki i pozbierasz mi masę masę elementów do budowania, to ja będę mogła tutaj stać i budować to wszystko i będzie można to wszystko porozstawiać.
Masz jeszcze jakieś elementy w tym.
W zwierzakach.
<clears throat> W Katiuszy chociażby.
Czy gencjan jest jedyną żabą, którą mamy?
Tak.
Katiusza, nie chciałam na ciebie wleść, Boże. F, a nie E. 4 ściany, 5 fundamentów. Jak ja to wszystko wezmę... Ja nie mogę, ja sobie tutaj chyba zaraz zrobię szybko jakąś skrzynkę koło zwierzaków.
Mhm. Czy powiem tak, masz drewno jeszcze w Bobrze.
Dobra, czekaj. Nie E, do jasnej cholery! Dawno nie grałam, nie pamiętam. Drewno, świetnie. Czy mogę zrobić sobie... Tutaj mamy chyba, tak. Zrobię sobie zwykłą, prostą skrzynkę. Trochę nie...
Chyba nie masz strzechy nigdzie.
Strzecha jest... No 58 tylko jest. Ja mam 561 u siebie.
A, no dobra.
Więc nie jest źle. Czekaj, postawię sobie tę skrzynkę. Do tej skrzynki włożę wszystkie rzeczy ze zwierzaków. Postawię ją tutaj przy bramie.
Mhm.
Będzie łatwo wyładowywać. Na przykład tutaj sobie niech stoi. No powiedzmy, że będzie łatwo wyładowywać. Przyniosę... O, biedactwo się ledwo rusza. Nawet Katiusza jest przeciążona.
No,
Proszę, muszę przeniknąć przez ogon.
biorąc pod uwagę, ile ma w sobie kamienia, to się nie dziwię.
Podejdź jeszcze kawałeczek, dziewczynko. Dziękuję. Powinno być dobrze. Katiusza, daj mi to wszystko. Teraz się z przeproszeniem skicham. Przeniosę to wszystko do skrzynki. Tego nie chciałam. Spadochron to się w sobie może przydać.
Spadochron zawsze się przydaje.
No i teraz powinnaś być lżejsza. Teraz co ty masz jeszcze w środku? Nie, tam jeszcze nie wszystko rozładowałam. La la la.
Znalazłem jeszcze 50 kamieni w Amaretto, więc też ci przerzuciłem.
Pięknie. Dobra. Mam tutaj swoją skrzynkę. W sumie mogłam sobie dużą wybudować, ale ponieważ tutaj się głównie rzeczy będą powtarzały, to raczej powinno wystarczyć.
Mhm.
Okej. No i w ten oto sposób będę mogła zabrać się za No, budowę. Czy ja nie potrzebuję czegoś zjeść, czy nie? Wszystko w porządku. Karmniczek mamy. Aha, czyli karmnik stoi tutaj, czyli nie mogę rozbudowywać do przodu domu, ale to nie szkodzi, bo mam z tyłu dużo miejsca i z boku. Karmnik zostanie, więc przednia ściana zostanie, znaczy wejście będzie tutaj tak czy inaczej. Znaczy,
Zastanów się, gdzie będziesz chciała mieć kuchnię, bo do kuchni będę potrzebował doprowadzić wodę.
wiesz co, to może kuchnię zrobimy gdzieś bardziej tutaj z boku przy tej ścianie? To będziesz miał bliżej do wody?
Okej.
To dobudówkę zrobię taką. Ile zajmuje ten grill industrialny miejsca?
Dobra. Weź go sobie, to bodajże dwa fundamenty. Weź go sobie wyciągnij i sobie go spróbuj przymierzyć.
Przymierzę sobie grilla. Ta. Dwa fundamenty. I dwa w górę. Znaczy, no i dwa w górę potrzebuję. Mniej trochę niż dwa w górę, ale...
Mhm.
Okej, super. Nie, jest miejsce. Nawet, kurde. Nawet tutaj mogłaby być kuchnia, ale chciałabym, żeby tutaj może był warsztat, a dom będzie w głębi za tym.
Może być.
To po prostu dobuduję drzwi z warsztatu w głąb i z tyłu zrobię dom plus sypialenkę i takie inne rzeczy.
Mhm. Powiedz mi, czy potrzebujesz, żebym coś zrobił?
Tak, żebyś pojechał mi po materiały.
Dobrze.
Tak poza tym to jesteś niepotrzebny do niczego. Napracowałeś się jak głupi, możesz się napracować jeszcze.
Jak pojedziemy do naszej bazy podstawowej, to zobaczysz jeszcze resztę zwierząt.
Dobrze.
Dobra, bierę bobra i jadę po drewno.
Bardzo mi się podoba to sformułowanie. Ty?
Słucham cię?
Ty? Ty nie masz pojęcia, co oni zrobili.
Co zrobili?
Nie trzeba wybierać za każdym razem ściany, jak się chce ją postawić.
To znaczy?
To znaczy, bo była taka opcja w Arku. Stawiałeś jedną ścianę i musiałeś wcisnąć znowu, na przykład miałeś stak ścian pod, nie wiem, piątym slotem.
Mhm.
Stawiałeś jedną ścianę i musiałeś znowu wcisnąć piąty slot, żeby postawić następną. Czy ja jestem jakaś nienormalna?
Serio? Wiesz co, już tak strasznie dawno nie budowałem, że nie mam pojęcia.
Jestem przekonana, że jeszcze jak budowałam tutaj ścianę, to musiałam wciskać za każdym razem.
Szczerze, naprawdę nie wiem. Naprawdę nie wiem. Może tak faktycznie było. Dobra.
Powiedzcie mi, czy ja jestem nienormalna, czy mi się tak tylko wydaje, bo jestem przekonana, że tak do niedawna było w Arku. Bo jeszcze jak mówię, jak budowałam mur dookoła tej bazy, to musiałam za każdym razem wciskać klawisz, pod którym miałam elementy, które stawiałam.
Houston, mamy problem.
Jaki?
Brak miejsca w skrzynce.
W której? W tej, którą postawiłam?
Tak.
A, bo jakieś elementy tam są, czekaj, ja je wezmę.
Znaczy, wiesz co, zabrałem krzemień z tego, to
Ja tak czy inaczej potrzebuję te.
jest ten.
Dobra, wiesz co, chrzanić, to ja postawię drugą skrzynkę, tylko dużą. Postawiłam dużą skrzynkę obok. Takie przywejściowe skrzynki i tak dobrze, żeby były.
Mhm.
Nie wyglądają może super mega, ale się przydają. Elementy budowlane idą do dużej skrzynki, bo jest ich większa różnorodność.
Mhm.
A drewno, kamień, strzecha na razie mogą wchodzić do małej. A czy w sumie to żadna różnica? Nie, zaraz, bo będzie dużo staków. A to wszystko jedno, do którejkolwiek nie wchodzą. Jak tutaj jestem obok, to jest mi wszystko jedno. O, psia krew, ale się ciemno zrobiło. Te!
Idę.
Jesteś tu w okolicy? Nie, to idź do skrzynki. Pobiegnij do skrzynki, wyciągnij z niej fundamenty, albo jeden fundament.
Mhm.
Zaraz, czekaj, czy da się stakować fundamenty w tej grze? Nie.
Jeden na drugim chyba nie. Nie, nie da się.
To za głupia gra. Nie mogę zrobić dalszej części domu.
Czemu?
Bo nie będę w stanie, bo tutaj mi się nie zmieści. Musiałabym zrobić pięterkowe. Znaczy musiałabym podnieść dom, ale się nie da dobrze podnieść, tak żeby był połączony ze sobą, bo ta gra jest popierdolona.
Wiesz co, dam ci fundamenty. Bo widzę, że tutaj dwa się da przypiąć. Czy trzeci czy pójdzie o dwa kolejne, nie mam pojęcia.
No tak. Nie, no już nie pójdzie, bo tam jest za wysoko. Dwa się da przypiąć, dwie podłogi też się dało przypiąć, ale tylko dwie tutaj. Tutaj już nie szło. Więc
Poczekaj. Najwyżej pójdą na zmarnowanie, mamy dużo materiałów.
mamy.
Dobra.
Tutaj też włożysz jeszcze spokojnie.
Tu włożę. Tu już nie włożę. Ale możemy zrobić tak.
I tutaj pociągnąć.
No tak, okej. Bez sensu.
Będzie ciekawszy projekt.
No faktycznie, będzie tak zwany bezsensowny projekt. Jak mnie ta gra wkurza. Dobra, słuchaj, na razie przerwa, zrobiłam sufit i schody na górę i zaczęłam budować część kuchenną. Natomiast chciałeś jechać do naszej starej bazy, która nigdy nie miała nazwy.
Tak, chciałem i wiesz co? Pojedziemy na Amaretto obydwoje.
Dobra, czyli będziesz mnie łapał?
Będę cię łapał to...
A nie chcesz zabrać stamtąd jakichś zwierząt?
Przede wszystkim chciałbym wziąć strusia.
O, mam ze sobą bezsensowne rzeczy. Mam ze sobą framugę. Zabrałam bez sensu elementy budowlane. Ale chyba nie jest ci bardzo ciężko.
Nie jest mi w ogóle ciężko.
No to super. Skorkodyl. Chciałeś mnie wrzucić do tego. Do pułapki na ślimaki.
Do ślimaków.
Czy te ślimaki tam cały czas są?
Nie wiem, mam nadzieję, że tak.
Nie. Wreszcie się zdespiły.
Serio?
Aha. Dobrze, widzę, że mamy
Mamy czym pływać po bagnach, szczerze powiedziawszy.
bardzo duże zwierzęta. Skorkodyl i zębatka, jak sądzę. Chyba że zebatka.
Tak. No co ja poradzę na to, że polskie znaki to tutaj tak średnio.
No nie, dwa sarko to fajnie jest mieć.
Mamy również tuptusia i poziomkę.
Tuptusia i poziomkę. O, faktycznie, tuptuś i poziomka. Żółwiki. O, poziomka chcę wylewelować, więc ją wyleweluj.
Dobrze. Co piszesz? Baza numer 1.
Stwierdziłam, że musi się jakoś nazywać. Ale ponieważ ją opuszczamy, to będzie się nazywać byle jak. A jednocześnie chciałam, żebyśmy pamiętali, że była pierwsza.
Wiesz co, my tutaj jeszcze będziemy wracać, to się nie bój.
Nie, no dobrze, no to przecież nie napisałam baza, do której nigdy nie wrócimy, tylko baza numer 1. Okej. Podrzuciłam ci fundamenty do Amaretto.
Nie ma problemu.
Bo było troszeczkę chłopakowi ciężko, strusiowi w sensie. Cudownie, czyli jeżeli przygotujemy tę bazę, to następną rzeczą, którą będziemy robić, znaczy przygotujemy tę bazę, ty chcesz coś pooswajać, a to potem będziemy szli do kolejnej jaskini, tak?
Tak. Dokładnie. Mamy jaskinię niedaleko naszej bazy.
I będzie można wybrać się po kolejny artefakt. Czy ty umiesz robić antidotum?
Nie wiem. Zaraz ci powiem. Potrafię robić pomniejsze antidotum.
O to właśnie nam chodzi. O to właśnie nam chodzi i być może wypadałoby sobie parę zrobić na wypadek wścieklizny.
A co? Dostajesz wścieklizny, bierzesz antidotum i już nie masz wścieklizny?
Tak.
A to bardzo słusznie, bo taka wścieklizna to potrafi być strasznie upierdliwa.
Owszem.
Chyba się możesz do własnych zwłok zarazić?
Chyba tak. Nie wiem, powiem szczerze, ponieważ nigdy nie miałem wścieklizny, natomiast rozmaicie bywało.
No nigdy cię nie pogryzły nietoperze. No dobra, dolecieliśmy. Jak widać kłębowisko zielonego, to znaczy, że to nasza baza. A gdzie jest Strusiowa?
Pod murem.
No to ja go tutaj zostawię, sam sobie go przestawiaj. Okej, ogłaszam, że dom przynajmniej wstępnie jest zrobiony.
Okej.
Mamy bardzo piękny tarasik.
Będzie gdzie grillować.
Będzie gdzie grillować. Oczywiście dach. O, dach się zawadza głową, no ale to już trudno. Mamy drzwi, mamy schody. Mamy miejsce na warsztat, miejsce na kuchnię. A tutaj z tyłu nawet, ponieważ chciałam zrobić ciągły dach. Trochę to wygląda głupio, ale w sumie zabawnie. Mamy miejsce, gdzie można sobie, nie wiem, postawić krzesła, siedzieć i pić jak deszcz pada. O, tak właśnie.
Okej. Podoba mi się.
Mi też. Chodź zobacz, jak przyjemnie.
Gdzie?
Na tarasie. Krzesła zawsze można przestawić, natomiast postawiłam jakkolwiek.
Idę. O.
Zobacz, jak ładnie.
Faktycznie bardzo ładnie.
Widok na piękny wodospad. Skały i zieloność. Ślicznie. Jestem szalenie dumna łącznie z tego, kurczę, miejsca przy ognisku, które mam wrażenie, że powinno śmierdzieć moczem i alkoholem. A powinno, ponieważ jest zadaszonym, smętnym i samotnym kątem. Dobra, to ponieważ mamy już dom i mamy wielkie plany na przyszłość, czyli będziemy znowu powiększać rodzinę oczywiście, tylko tym razem o nieco większe zwierzę, to myślę, że się pożegnamy. Będzie tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem i cześć!